Słuchajcie, dzień dobry kochani. Dzisiaj podejmujemy wyzwanie od grupy Joker'S z Grodźca. Bardzo dziękujemy za nominację, bo to jest wspaniała akcja. Dzisiaj przyczynimy się również do tego, żeby zalesiać nasz piękny, piękny świat. No i słuchajcie, przystępujemy do wykonania zadania.
W naszą dziesiątą rocznicę powstania grupy motocyklowej z Konina posadziliśmy drzewko, buk, które będzie naszą pamiątką do końca swoich dni.
Dekorujecie.
Dzień.
Na dodatek zrobiliśmy to w Światowy Dzień Drzewa. Czyli dzisiaj.
Zgadza się, czyli dzisiaj.
Brawo.
No i teraz nominacje. Kochani, już jesteśmy po wyzwaniu. Jak widzicie, piękny buk jest zasadzony. Oby rósł zdrowo i żeby reprezentował tutaj zdrowie zarówno nas, jak i wszystkich motocyklistów. Słuchajcie, i teraz nominujemy. Oczywiście nominujemy, bo to wyzwanie nie może zostać tylko u nas. Przekazujemy nominację do Quinque Fratrum w Kazimierzu Biskupim.
Motocyklowa Kłodawa.
I Meksyk Riders Piotrków Kujawski.
Kochani, o,
Brawo!